4 jachty, 12 załóg i 3 dni zmagań z morzem i pogodą. W Gdyni zakończyły się żeglarskie Mistrzostwa Polski w match racingu. Impreza organizowana przy okazji corocznych targów Wiatr i Woda jest jedną z najbardziej widowiskowych odmian regat żeglarskich. Chociażby dlatego, że nie jest to jeden duży wyścig, ale cykl krótkich, emocjonujących pojedynków pomiędzy załogami.
Wyjątkowość regat meczowych polega na tym, że jest to zupełnie inna formuła ścigania niż ogólnie przyjęta i znana. Normalnie regaty polegają na tym, że zbiera się ilość tam jachtów, 5, 10, 15, 100, 200 i płynie. Gdzieś tam daleko wraca po godzinie 2, 3, czasem po całym dniu i mamy wygranego, tak? Tutaj jest to zupełnie inna forma ścigania. Ściga się 12 załóg na 4 jachtach, które dostarcza organizator, czyli na swoim sprzęcie. Ścigają się w parach. Jeden przeciwko jednemu. Wyścigi są bardzo krótkie, trwają około 10-15 minut maksimum.
I co najważniejsze, odbywają się przy samym brzegu. Jak mówi tegoroczny mistrz Przemek Tarnacki, takie imprezy są po prostu efektowne.
Match Racing jest organizowany wszędzie tam, gdzie jest dużo ludzi. Tutaj w Gdyni mieliśmy doskonały tego przykład na końcu skweru Kościuszki. My na co dzień żeglujemy też na Newie w centrum Sankt Petersburga czy pod Manhattanem w Nowym Jorku i w Sopocie przy Sopockim Molo również.
Tegoroczne zawody odbyły się dzięki wsparciu m.in. Kasy Stefczyka. Jak obiecuje wiceprezes Kasy Krajowej Wiktor Kamiński, to nie ostatnia taka poważna impreza z naszym udziałem.
Spółdzielcze kasy będą angażować się w tego typu przedsięwzięcia. One są atrakcyjne dla widzów, którzy mogą rzeczywiście obserwować całe regaty z nabrzeża. Są dla nich niezwykle, niezwykle atrakcyjne.
Dla tych, którzy nie mieli okazji zobaczyć na żywo zmagań żeglarzy w Gdyni, mamy dobrą informację. Nic straconego. W tym sezonie pucharowe regaty w match racingu odbędą się jeszcze w Olsztynie i Giżycku. Niestety kolejne Mistrzostwa Polski dopiero za rok.